Społeczna Nagroda za Inwestycję Mieszkaniową Dobra Robota 2024. Jako Koalicja Ruchów Krakowskich stwierdziliśmy, że oprócz tego, że chcemy rozpocząć dyskusję na temat tego, jak budujemy w naszym mieście, jakiej jakości stawiamy infrastrukturę. Trzymaj nagrodę. To chcielibyśmy również dostrzegać to, że nie jesteśmy tylko aktywistami versus na przykład deweloperami i przygotowaliśmy kryteria, na podstawie których spojrzeliśmy na kilka inwestycji realizowanych w ostatnich latach. Spojrzeliśmy na 3 lata wstecz z kilku perspektyw, które miałem wynotowane i już Państwu je przedstawię. Przepraszam. I te perspektywy to tak. Ocena dbałości o dziedzictwo kulturowe i architektoniczne, ocena jakości przestrzeni i architektury, wpływu na otoczenie, ocena innowacyjności i wspieranie lokalnej społeczności, ocena transparentności i etyki działania. Każdy z tych punktów miał podpunkty. We własnym gronie również ta nagroda, bo jest społeczna, została oceniana, ale i statuetka jest bardzo społeczna, więc Monika kilka zdań o niej powie.
Dokładnie. Statuetka jest wyjątkowa, proszę Państwa, ponieważ jest wykonana przez podopiecznych, uczestników warsztatów terapii zajęciowych Klika z Krakowa, z Krowodrzy. Wykonują właśnie takie fantastyczne rzeczy ludzie tam skupieni. Są to osoby z niepełnosprawnościami, seniorzy i wiem, że wykonują wspaniałe rzeczy z ceramiki, z drewna. Także zachęcam szczególnie przedstawicieli samorządu, ale również firm, że jeżeli planujecie wręczać jakieś nagrody, być może warto poprosić o współpracę właśnie tę organizację.
Tak. Mieliśmy 30% rabatu za to dwa zdania, więc udało się. Szanowni Państwo, zwiedzaliśmy inwestycję, która chwali się hektarowym parkiem dodatkowym budowanym, inwestycję, która zajęła się renowacją zabytku i zrealizowała tam przestrzeń dla mieszkańców, ale wybraliśmy się także do inwestycji, która wygrała w tym roku i która realizuje od kilku lat etap po etapie, no można powiedzieć, taką bardzo wizjonerską i patrzącą w przyszłość perspektywę budowania nowej przestrzeni miejskiej, która jest nastawiona na dbałość o architekturę, o jakość architektury, dbałość o to, żeby usługi i mieszkaniowe, usługi właśnie niemieszkaniowe na tym osiedlu były zagwarantowane. Z jednej strony pozwolił sobie inwestor na to, żeby zostawić w swoim portfelu nadal posiadanie lokalów usługowych i decydować o tym, że kiedy brakuje apteki, to tak naprawdę chcemy nająć tą przestrzeń tylko aptece. Kiedy zamyka się warzywniak, to wynajmujemy tą przestrzeń warzywnikowi.
Zasponsorował i nadal prowadzi również klub osiedlowy K2O, no więc zdecydowaliśmy się, że dobrą robotą 2024 zostanie nagrodzona firma Henniger Investment i zapraszam pana prezesa Szymona Domagałę. Mikrofon. Dodam również, że tak się składa, że w tym tygodniu w środę, jak już było dzisiaj wspominane, pierwszy ZPI właśnie będzie dotyczyć przestrzeni Mieszkaj w mieście i miejscowego planu, który tam będzie zmieniany, ale na chwilę podtrzymam nagrodę i oddam mikrofon, bo jest zgodnie z nagrodą 2 minuty dla zwycięzcy.
Szanowni Państwo, trochę się wzruszyłem, bo powiem szczerze, nie spodziewałem się, że takie grono w takim miejscu może nagrodzić dewelopera. I to jest trochę wbrew temu, co dzisiaj słuchaliśmy o patodeweloperce. Cieszę się, że mieliście odwagę i tego gratuluję przede wszystkim, podjąć taką decyzję i wyłonić firmę kogoś, kto stara się robić dobrze swoją robotę. My jesteśmy nagrodzeni przez European Property Awards. Nigdy nie startowaliśmy w żadnym krakowskim konkursie o jakąkolwiek nagrodę, bo stwierdziliśmy, że to nie ma sensu. Wszystkie one są mniej lub bardziej sponsorowane. Ta jest nagrodą społeczną i jest dla mnie dużo więcej warta niż jakiekolwiek European Property Awards, naprawdę.
Brawa.
Chciałem, w związku z tym, że dzisiaj tutaj mówiliśmy dużo o społeczeństwie, o tej naszej odpowiedzialności za prowadzoną działalność, chciałem też powiedzieć i zobowiązać się tutaj do tego, że mam nadzieję, podobnie jak nasza inwestycja została wyróżniona przez miasto Kraków, przez pana prezydenta, jeszcze wówczas prezydenta Majchrowskiego, jako miejsce wyjątkowo przyjazne rodzinom z dziećmi, a mianowicie byliśmy trzykrotnie laureatem tego konkursu na wyjątkowo przyjazne rodzinom z dziećmi miejsce. Dlatego też chciałbym, żeby kiedyś może i u was taka tradycja nastała, że ktoś, kto trzykrotnie zdobędzie tą nagrodę Dobra Robota, będzie wyjątkowo dobrą robotą nagrodzony. I na koniec to moje zobowiązanie. Ja zgodnie tak naprawdę to jest rodzinna firma, to jest Henniger Investment, ale to jest polska firma, polski kapitał. I zarządzamy tym i staramy się chodzić do pracy i robić to tak, żeby się po prostu nie wstydzić tego, co robimy. Życzę panu prezydentowi, żeby udało się w planowaniu przestrzennym doprowadzić do tego, że będziemy mieli większą dostępność mieszkań w tym kraju i w tym mieście. Przede wszystkim w tym mieście, przepraszam. Ale ja wierząc w to, muszę zaczekać z zakupem gruntów, bo wierzę, że ich ceny spadną, a wtedy i mieszkania będą tańsze i będą bardziej dostępne dla wszystkich mieszkańców.
I kolejne moje zobowiązanie to to, że będę starał się realizować takie inwestycje, których nie będę się wstydził, których jeżeli je zaprojektujemy i wybudujemy, i tu celowo, ja zawsze jestem szczery w komunikacji, jeżeli ja kupuję projekt, który ktoś zaprojektował i go realizuje, to mam pewien problem z tą odpowiedzialnością. Ale jeśli ja to zaprojektuję z wybranym przez siebie architektem i to zrealizuję, to obiecuję, że nie będziemy się tego wstydzić. To jest raz. A dwa, że mam nadzieję, że nie będziemy musieli pumować działek. To pumowanie działek, o czym pan Bartosz Józefiak pisze w swojej książce, wiąże się z dobrym planowaniem przestrzennym. I tego, panie prezydencie, życzę, żebyśmy mieli tu tak dobre planowanie przestrzenne, żeby deweloperzy mieli w cudzysłowie kaganiec założony i żeby mieli obowiązek realizacji takiego konkretnego, a nie innego PUM-u, bo wtedy wszyscy będziemy równi. Ja startując, chcąc kupić działkę dzisiaj, walczę o nią i projektuję tam, szacuję, że wybuduję tam 7600 metrów kwadratowych. Moja konkurencja rysuje tam 9,5, 10 tysięcy metrów kwadratowych. Nie mam szans wygrać tej działki i wiem, że przegrywam tą bitwę. Więc mam nadzieję, że plany miejscowe będą wprowadzały takie rozwiązania, które będą powodowały to, że będziemy bardziej równi, jeżeli chodzi o konkurencyjność, a jednocześnie będziemy budowali lepiej. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Panie prezesie, to też mi się wydaje po dzisiejszej dyskusji, że pan prezes jest chyba nielicznym deweloperem, który przeczytał książkę redaktora Józefiaka, więc pozdrawiamy pozostałych, niech nadrobią tą lekturę. A ja szczególnie się cieszę jako radnym dzielnicy Bronowice, że to właśnie u nas, a państwa wszystkich zapraszamy do odwiedzeń. Kto jeszcze nie był, Mieszkaj w mieście. Naprawdę świetna pizza tam jest. Więc w tym samym miejscu dziękujemy, panie prezesie, dziękuję, Moniko.